Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w odcinku z okazji odzyskania przez Polskę niepodległości, a dzisiaj zaprezentuję wam, w jaki sposób Polska odzyskała tę niepodległość oraz jakie wydarzenia przyczyniły się do zwiększenia szans jej odzyskania. Zapraszam was do oglądania. Pierwsza wojna światowa, zwana Wielką Wojną, przyniosła dla całego świata sporo zniszczeń i wymarłych na polu bitwy żołnierzy oraz spowodowała poważny kryzys w państwach zaborczych. W Rosji doszło do rewolucji bolszewików, a Niemcy i Austro-Węgry borykały się z konfliktami wewnętrznymi z powodu trudnej sytuacji militarnej i gospodarczych. Dzięki temu szanse, na, szanse Polaków na odzyskanie niepodległości wzrosły. Sprzyjała temu także przychylna postawa państw Ententy, które uznały, że dla przyszłego pokoju oraz równowagi w Europie niezbędne jest powstanie wolnej Polski. Taka perspektywa skłoniła też do większej aktywności polskie ośrodki polityczne, utworzone w czasie wojny w kraju i na emigracji. W październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Cieszynie uformowała się Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego, która sprawowała kontrolę nad powiatami bielskimi, cieszyńskimi i frysztackim. W Krakowie od dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku działała natomiast Polska Komisja Likwidacyjna. W jej skład weszły polskie partie polityczne z terenów Galicji, a pracami kierował Wincenty Witos. siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Lublinie powstał tymczasowy rząd Ludowej Republiki Polskiej. Zrzeszał on przede wszystkim przedstawicieli Polskiej Partii Socjalistycznej oraz ugrupowań ludowych, a jego premierem został socjalista Ignacy Daszyński. Program polityczny zakładał przyznanie praw wyborczych kobietom, bezpłatne szkolnictwo, upaństwowienie kopalń, nacjonalizację banków oraz parcelację wielkiej własności ziemskiej. Do przełomowych wydarzeń odzyskania niepodległości przez Polskę doszło w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku po wybuchu rewolucji w Niemczech. Z więzienia w Magdeburgu został wówczas uwolniony Józef Piłsudski, który przebywał tam od lata tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Aresztowany po tak zwanym kryzysie przysięgowym, dowódca Legionów dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przybył do okupowanej przez Niemców Warszawy. Następnego dnia, jedenastego listopada, tysiąc dziewięćset osiemnastego roku reprezentująca Polaków w Królestwie Polskim Rada Regencyjna przekazała Piłsudskiemu władzę wojskową. Dzień ten uznaje się za symboliczną datę odzyskania niepodległości. Choć dopiero trzy dni później, czternastego listopada, Piłsudski otrzymał od Rady, od Rady Regencyjnej także rządy cywilne i w ten sposób skupił w swoich rękach pełnię władzy. Wysłał wówczas specjalną notę informującą opinię międzynarodową o powstaniu państwa polskiego. Wkrótce Piłsudski przystąpił do tworzenia rządu tymczasowego, którego celem miało być objęcie władzy do momentu przeprowadzenia wyborów i zwołania Sejmu. W specjalnym dekrecie określono także tymczasowe formy rządów. Zdecydowano, że Polska będzie republiką, a do momentu zwołania Sejmu najwyższą władzę w kraju będzie sprawować tymczasowy naczelnik państwa Józef Piłsudski. Ostatecznie dzięki porozumieniu z Dmowskim w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Piłsudskiemu udało się utworzyć nowy, uznany przez aliantów rząd pod kierownictwem Ignacego Jana Paderewskiego. Chociaż konspiracja P O W gromadziła w Wielkopolsce broń i umundurowanie, Polacy z tych terenów w większości popierali stanowisko zdominowane przez działaczy endeckich Naczelnej Rady Ludowej, która zamierzała czekać na rozstrzygnięcie kwestii polskiej w Wersalu. Sytuacja jednak uległa zasadniczej zmianie, gdy dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do Poznania przybył Ignacy Jan Paderewski, wybitny pianista oraz członek Komitetu Narodowego Polskiego w Paryżu. Aby uczcić jego przyjazd, tłumy miejscowych Polaków postanowiły zorganizować manifestację patriotyczną oraz udekorować miasto flagami polskimi i państw Ententy. Następnego dnia Niemcy zaczęli zrywać i niszczyć rozwieszone flagi oraz ostrzeliwać budynek hotelu Bazar, gdzie zatrzymał się Paderewski. Wywołało to reakcję Polskiej Straży Ludowej i przyczyniło się do wybuchu walk, które w ciągu kilku dni przerodziło się w powstanie obejmującą całą Wielkopolskę. Wybuch powstania dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego rok zaskoczył Niemców, a interwencja utrudniła im również sytuacja wewnętrzna w kraju oraz walki o rewolucję w Berlinie.
Dlatego do ofensywy przeciwko Polakom wojska niemieckie przystąpiły dopiero w połowie stycznia. Okazało się wówczas, że mimo dużej determinacji powstańcy nie mieli szans z regularną armią niemiecką i zostali zmuszeni do odwrotu. W tej sytuacji delegacja polska w Wersalu zwróciła się o pomoc do marszałka Francji Ferdynanda Focha. Zagroził on Niemcom, że ataki na oddziały powstańcze będą uznane za złamanie zawieszenia broni z jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wobec takiego stanowiska Niemcy zobowiązali się do zaprzestania walk i zawarcia pokoju. szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego rok w Trewirze podpisano traktat rozejmowy, na mocy którego wstępnie ustalono przebieg spornej granicy. Do Polski po zatwierdzeniu traktatu wersalskiego przez Niemcy w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku powróciła Wielkopolska, a razem z nim przyłączono także Pomorze Gdańskie oraz ziemię chełmińską. Polska ludność Górnego Śląska od średniowiecza mieszkająca poza granicami Polski przez kilka stuleci poddawana była germanizacji. W dziewiętnastym wieku zaczęła się jednak budzić ich świadomość narodowa. Przyczynił się do tego napływ rodaków z innych regionów Polski, przybywających na Śląsk do prac w kopalniach i hutach. Ważną rolę w tym procesie odegrało także duchowieństwo katolickie, którego większość była narodowości polskiej. Według oficjalnych danych z początku dwudziestego wieku sześćdziesiąt procent mieszkańców tych terenów posługiwało się językiem polskim. W związku z tym delegacja polska na konferencji paryskiej zabiegała o włączenie Górnego Śląska do Polski. Powoływano się między innymi na tradycję historyczną tego, re-, tego regionu, podkreślano także jego znaczenie jako ośrodka przemysłowego ważnego dla odbudowywanej Rzeczypospolitej. Mimo to Niemcy nie chcieli zrezygnować z tych ziem, a ich stanowisko poparli Brytyjczycy. <clears throat> Doprowadziło to do licznych strajków, które w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku prze-, przerodziło się w pierwsze powstanie śląskie. Rozpoczęło się ono w Mysłowicach. Trwało kilka dni i zakończyło się porażką militarną Polaków. Przyczyniło się to jednak do wycofania z Górnego Śląska wojsk niemieckich oraz przyspieszyło przybycie Międzynarodowej Komisji powołanej do nadzorowania plebiscytu.
Natomiast rok później doszło wówczas do antypolskich akcji oraz napadów, które doprowadziły do wybuchu drugiego Powstania Śląskiego dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Mimo że po sześciu dniach zostało ono stłumione, przyniosło znaczny sukces polityczny. Komisja Międzynarodowa zlikwidowała policję niemiecką, a w jej miejsce powołała policję plebiscytową, złożoną zarówno z Niemców, jak i z Polaków. Plebiscyt na Górnym Śląsku odbył się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Zakończył się on zwycięstwem Niemców, którzy zdobyli sześćdziesiąt procent głosów. Natomiast Polskę oddano czterdzieści procent głosów. Wynik ten, mimo że przesądził o przynależności Górnego Śląska do Niemiec, i tak był dużym sukcesem strony polskiej. Werdykt państw sprzymierzonych był jednak niepomyślny i zakładał włączenie do Polski tylko części powiatów pszczyńskiego i rybnickiego. W nocy z drugiego na trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w reakcji na, na decyzję podjętą przez kraj Ententy przywódca narodowy Wojciech Korfanty zarządził strajk generalny, który przeprowadził się w trzecie Powstanie Śląskie. Niemcy nie przewidzieli takiego rozwoju wydarzeń, dzięki czemu Polakom udało się odnieść sukces i zająć większą część obszaru plebiscytowego. Wkrótce jednak wojska niemieckie przystąpiły do kontruderzenia i stopniowo zaczęły odzyskiwać sporne tereny. Krwawe walki między innymi o Górę Świętej Anny pomiędzy powstańcami a oddziałami niemieckimi trwały aż do czerwca, kiedy do działań zbrojnych wkroczyły siły alianckie, które rozdzieliły obie strony. W reakcji na zbrojny zryw Polaków alianci postanowili dokonać ponownego podziału Górnego Śląska. Ostatecznie dwudziestego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku przedstawiciele mocarstw podjęli decyzję o przekazaniu Polsce dwadzieścia dziewięć procent obszaru plebiscytowego. Tereny te były jednak bardzo cenne ze względu na duże znaczenie przemysłowe. Znajdowała się tam większość kopalń węgla kamiennego, a także wszystkie górnośląskie huty cynku i ołowiu. Ponadto ustalono, że przez piętnaście lat obowiązywać będzie tak zwana Konwencja Górnośląska, która zakładała między innymi równouprawnienie językowe i narodowe Polaków oraz Niemców.
Odbył się on jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w czasie gdy Polacy odnosili klęski w walce z bolszewikami. Został zorganizowany zgodnie z decyzją aliantów. Zamierzano przeprowadzić plebiscyt nie tylko na Śląsku, lecz również na Warmii, Mazurach i Powiślu. Niestety plebiscyt zakończył się porażką dla państwa polskiego, za którym głosowało jedynie trzy i trzy dziesiąte procent mieszkańców. Wówczas do Polski przyłączono tylko trzy wsie na Mazurach oraz pięć na Powiślu. Ostatecznie granice Polski zostały uznane przez aliantów dopiero w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Proces trwał więc prawie pięć lat. Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku jednostki Armii Czerwonej dotarły aż pod Włocławek i Toruń, dopuszczając się wielu zbrodni na ludności cywilnej. W tym czasie w Polsce nastąpiła mobilizacja sił, dzięki której uformowano liczącą sto tysięcy żołnierzy armię ochotniczą. Dodatkowo wojska polskie podzielono na dwie grupy. Pierwsza miała umocnić linię Wisły, a druga miała zaatakować znad Wieprza. Bitwę warszawską często określamy jako cudem nad Wisłą, jednak to zwycięstwo nie było serią przypadków, ale taktycznego myślenia i zaangażowanej postawy narodu. Działania zbrojne na przedpolach Warszawy rozpoczęły się trzynastego sierpnia, a następnego dnia do kontrataku ruszyli z nad rzeki Wkry Polacy. piętnastego sierpnia nadal trwały zaciekłe walki o Radzymin, jednak szala zwycięstwa powoli zaczęła przechylać się na stronę polską. Gdy szesnastego sierpnia główne siły polskie przystąpiły do ofensywy z nad rzeki Wieprz, sytuacja bolszewików stała się dramatyczna. Sukcesy wojsk polskich sprawiły, że pod koniec sierpnia oddziały bolszewickie zostały odepchnięte za Bug. Jednocześnie rozprawiono się z armią konną Budionnego, która po nieudanej próbie zajęcia Lwowa skierowała się na Lubelszczyznę. Tam została rozbita trzydziestego pierwszego sierpnia w bitwie pod Komarowem. Po wyparciu sił bolszewickich za Bug Polacy odnieśli kolejne zwycięstwo w stoczonej w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w bitwie nad Niemnem. Rozbito wówczas ostatnie cztery armie radzieckie operujące na północy. Wobec zbliżającej się zimy oraz braku możliwości całkowitego pokonania Armii Czerwonej, Polacy zgodzili się na rozejm, który zaczął obowiązywać osiemnastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Rozmowy pokojowe toczyły się w Rydze, gdzie ostatecznie osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku zawarto porozumienie. Granice między Polską a Rosją Radziecką ustalono na linii od Dźwiny przez Białoruś do Zbrucza i Dniestra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To był odcinek typowo historyczny, ale przede wszystkim pokazujący postawę narodu polskiego w trudnych sytuacjach. Doskonała taktyka oraz mobilizacja państwa dała nam ogromną przewagę w Bitwie Warszawskiej, dzięki czemu uratowaliśmy naszą ojczyznę oraz Europę od sowietyzacji. Chwała Wielkiej Polsce! Ja się z wami żegnam, komentował Emperiux. Do zobaczenia.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania, wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: Słuchaj jeno, pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem, Złączym się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, Z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem, Złączym się z narodem.